No, live. W sklepie oczywiście, tak jak mówiłem, cały czas prawa autorskie.
I'm unorthodox than the mother. Hey, when you gon' switch the flow? I thought you never asked. I needed some with some bop in. I'm unorthodox than the mother. Hey, when you gon' switch the flow? I thought you never asked.
Jedna, jedna jedynie emoteczka jest fajna stąd.
I'm unorthodox than the mother. Hey, when you gon' switch the flow? I thought you never asked.
No, mi się nie pali na te emotki, one są nie dla mnie. Nie, są takie unlucky dla mnie. Dziwne. Nie grałbym nimi cały czas.
I'm unorthodox than the mother. Hey, when you gon'
A jak już bym miał wybrać, to tą chyba bym wybrał.
show and I hop in it. I got me a milli, I did it legit.
I tam dwie osoby już live.
Fly across the country, I finished the show and I hop in it. I got me a milli, I did it legitly.
A jeśli pójdzie na ratowanie i się uspiera. Przypominam też dla każdego, kto chce zagrać dzisiaj, będzie Lachlan Cup od szesnastej do osiemnastej za pięć godzin dzisiaj. Więc zapraszam. Będzie można obejrzeć u mnie bądź zagrać, <laughs> jeśli ktoś chce. My tu szybko robię to, co muszę. Okej. Okay. Zrobione. Mamy. Dobra, no to mamy. Więc co, widzowie, jak tam u was? Jeśli przypominam, te... Przepraszam, że u mnie krzyczą, ale to jest... Ech, unlucky. Nigdy u mnie nie będziecie. Jest taki, nie wiem, jakby rytuał. Czekaj, jeszcze trzy. Three. No, no to co? Ogólnie to zróbmy mały przegląd sklepu. Jest cały czas pakiet z Halloween. Jeśli ktoś nie kupi, to ma cały czas szansę. Ale ja nie polecam. Nie jest. No, cztery skiny, no niby tanio, lecz no te skiny to są Halloweenówki, one nie są aż takie fajne. Mi się przynajmniej nie podobają, więc ja nie za bardzo polecam. Ale niedawno turniej. No, znaj te osoby. No. Przepraszam, że mnie krzyczą, ale nigdy nie będzie cicho. Dobra, mniejsza. Jest Ghost Rider w sklepie. Ty, nawet jak, jak się staram, to nie ma Family Friendly Live'a, bo jak oni się mają drzeć, to no. Dobra, mniejsza. Jest Ghost Rider w sklepie razem z kilowami a kalotnią.
Jest, można osobno jako cały zestaw wykupić. Mamy również pana hamburgerka, latającą... Kurczę, co to jest? Latający talerz musztardy i keczupu. Uh, masno. I mamy poskramiacz masy i masiarni. Mamy, powrócił pan Sero razem ze swoim skinem do broni. Mamy oczywiście dwie emotki z prawami autorskimi, ale kto by się spodziewał?
I needed some with some bop in. I'm unorthodox than a mug. Hey, when you gon' switch the flow? I thought you never asked. I needed some with some bop in. I'm unorthodox than a mug. Hey, when you gon' switch the flow?
Mamy kolejną też emotkę z prawami autorskimi.
Country, I finished the show and I hop in it. I got me a milli, I did it legitly.
Są nawet fajne.
I'm still with the I'm a hot, I'm hot. Fly her across the country, I finished the show and I hop in it. I got
Więc polecam. Jak najbardziej jest opalisujący kilof pani Terra. Szturmowiec. Punkt złamania. Więc co, polecam jak najbardziej. Co mamy? Cały czas mamy słynne pierwszoflorowe pampiki. Mamy od nich lotnie. O samych ogólnie pampiki. Najbardziej polecam panią Ramirez oczywiście. Gdzie ona jest? Pani Ramirez. O, jest pani Ramirez. Patrzcie, jak ona piękna. Ale co? Są skiny i też w dodatku kilo. Tutaj mamy za darmo dla każdego. Kilo za darmo dla każdego, więc polecam. Bardzo i niezmiernie. Więc co? Dzisiaj live'ik z widzami. Jeśli ktoś chce wbić, pisze swój nick na czacie, subskrybuje live, subskrybuje mój kanał, daje łapeczkę w górę. I tyle, żeby zagrać. To jest cała regułka, więc sobie zagrajmy jakieś spocone, nie wiem, weźmy ją, ją plus, nie wiem, plus kosę na przykład, o. Lotnia niech zostanie. Dobra, więc zejdziemy na spocone solo. Widzę, że pięć osób na live. Wow, rekordy, rekordy.
I needed some with some bop in. I'm unorthodox than a mug. Hey, when you gon' switch the flow? I thought you never asked.
And then it's slow.
Ogólnie jeszcze ogłaszam, że najprawdopodobniej niedługo na kanale będzie konkurs o pięćdziesiąt złotych kartę Google Play, więc jeśli ktoś będzie chciał wziąć udział, to serdecznie zapraszam. Live najprawdopodobniej gdzieś tak sobota, niedziela, za tydzień. Kurczę, bez rozgrzewki gramy. Dobra, co jest? A nie, to ten pus był tak zrobił. Ty, ten pus chyba nie miał tego na dachu jakiegoś opancerzenia. Oj, ogólnie pokażę wam coś. Nie wiem, czy bez snajperki tego nie widać, ale tam na Galaktusu już jest odliczanie do eventu. siedem, sześć dni, kilka godzin i kilka minut jest. I wanna want to put on slide, no no slides. Lecimy tam. Ogólnie widzowie tam polecam szczerze być na tym evencie, bo może coś być za darmo, typu na przykład, nie wiem, jakiś upominek typu jest koncepcja na Reddicie, pisze jako ta, wiecie, te wieżyczki Galaktusa to są takie tupne na plecy, no to to może być jako plecak. Ten Stark to był głupi pomysł. Ucieknijmy sobie. Ale to będzie Lipton runda. Coś czuję. Mam tylko Famasa, którego gdzieś chciałam. Mam. Okej, już lepiej, już lepiej.
Nie oszukujmy, już jest lepiej o wiele. Teraz już możemy nawet na tłumaj lecieć. Ale czy nam się uda, to już nie wiem. Dobra, w dupie z tym autem. Zbierajmy macy. Ło! Ło, tupia. U. Mamy. Emencja. Czemu to jest zamknięte na jakieś cztery spory? Na cztery spusty? A to u kury. I płacz. Przepraszam, widzowie, najmocniej, ale to już wiecie, ja tak mam w domu. To jest moje nagrywanie live'a. Dlatego tak się często live'y nie pokazuję. P po G. Daj mi bandażownicę.
A czekaj, a tu nie było żadnej lepszej broni, lepsza M K coś? Nie. Spoko. U, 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 dawaj, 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 dawaj to. Nie no co jest? Ale kałkaniarskie. Co? Krzak w krzaku? Czyżby? Dobra, na strefę chodźmy. I when you boom, bomb sides.
To wygląda, jakby to typ jeszcze był. Cik, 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 cik. Tutaj jesteś, tarapates. O, o, tarapates, jesteś w dupie. O, o. Jesteś w tarapatach. Wiesz? Ojojoj, ja cię tylko znajdę, to cię zastrzelę. <laughs> No gdzie uciekasz? Panie, miłość, łopanie. Chodź tu, nie uciekaj, dobra, spierdzielaj. Ja sobie tu czyść, skrzyneczkę otworzę. O, sząbotkę wezmę. O, mamy cyk. Jesteś w tarapatach, wiesz o tym. Chodź tu, będzie tarapates. Uhu. Gdzie jesteś? O, cześć, cześć. Gdzie ty uciekasz? Jaki skurczybyk ucieka przede mną. Ajajaj. Kurde, abym się chciał rozgrzać. Ja bandażownicy nie mam, mnie strefa zabije. Kuśka, blaszka. Kurka, blaszka. No to mamy rip. No to mamy ripento. Ale dobra runda była. E, o, e, o, e, o, e, o, e, o. O, chłop się chce pić, a potem ucieka. A są wszyscy ludzie w tej grze. Dobra, następnym razem ja biorę apteczki, już nigdy ich nie wywalam. Jezus Maria, czy mi się nie zdążę? Uff.
Dobra, uda mi się jeszcze może. Jezus, dawaj szybko. Moc, moc. Musi być moc, musi być amfetamina. Musi być moc, amfetamina. Dobra, dawaj. Uf. Jezus Maria, jak ja po prostu cię... Dziękuję. Stiza mi dał. Mogę? Kurwa mać, to jest śmieszne.
Dzieci chodzą do przedszkola, do szkół powracają, to i wtedy możesz mi dać taki urlop. Nawet jakbyś miała przyjść dwa zaprowadzić do przedszkola, tak? To przyjdziesz to na szóstą, weź na ósmą ją zaprowadzisz i idziesz do domu, nie? I robisz swoje. To też inaczej dwie godziny, a osiem, dziewięć godzin. Zanim powracamy, to dziewięć godzin wychodzi. Pół godziny tu, pół godziny tu i
Chłopie z hamem przyprzydłem.
wyjście to już nie do siebie, to nawet te dzieci.
Chłopie, ty i ja nie jesteśmy w strefie, ty to mnie napieprzasz. Jesteś głupi? Dobra. Lecę do strefy. Mam to w dupie. Ja chcę szyć, a nie. Ale mało killi winek będzie jak już.
A przecież przed świętami nie wychodzę też tego urlopu. No. Mówi, listopad, grudzień to już najgorsze miesiące.
No. I to ona mu, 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 no. No, chyba ta i teraz to
Skąd ty masz R P K? A co to za sojusz do mnie? Dobra, mam to w dupie. Ty, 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 ty. Miks łuków. Mogę zagrać? Tak, byczku, możesz zagrać. Wystarczy, że zasubskrybujesz kanał, dasz łapeczkę w górę i podasz mi swój nick. Złoty nick i możemy zagrać. Nie ci piwko, to nie, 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 nie. Mniejsza. Ale można zagrać, tak można bez, bez najmniejszego problemu. To, co ci powiedziałem, to jedyne wymogi. A tak to to wszystko.
Kurwa, zawsze tak jest. No to jeśli chcesz miks stand łuków, bo czekam na odpowiedź niestety, no wiem. Pól, pól w dupę ściska, kiedy trzeba czekać, ale no. Każdy, każdy człowiek jest taki. To jest smutne, współczuję każdemu takiemu człowiekowi, którego w pól w dupę ściska. Dobra, mniejsza, mniejsza. No można zagrać. Prawa autorskie.
Fly her across the country, I finished the show and I hop in it. I got me a milli, I did it legitly. I'm still with the shits, I'm a hot, I'm hot. Fly her across the country, I finished the show and I hop in it. I got me a milli, I did it legitly. I'm still with the shits, I'm a hot, I'm hot. Fly her across the country.
Okej, ktoś kra. Bo ja nie wiem, miał być live. Miał dołączyć kilka osób, a nikt nie gra. Wspaniale. Więc ja chyba zaraz będę kończył live'a, skoro no, nikt nie wpija. Mam kolegów z teamu, takich downów, którym nikt nie wpije. Mam świetny team ogólnie. Więc to chyba na tyle z tego live'a. Krótki, pokrótki, powiecie. Gdyby ktoś wpił, to by był dłuższy. Niestety moi koledzy to no. Kotlet schabowy niepodgrzany, więc co? Ja dziękuję za to, że byliście i się z wami żegnam.